Mamy ksynek, ja cię. Z blachami. Zaraz wam pokażę, jaki mam pociąg. Jeszcze trochę. Tylko jaki mój kolega skończy.
Somebody world!
Patrzcie, ile blach. Ja pierdzielę. Ja nie mogę. Barrier. Elo, pokazuję pociąg.
To i tak jest 20:34.
A pociąg.
To moja praca samemu.
Tylko blachy nam brakuje, ale nie mam kasy. Może jeszcze tutaj zrobić.
Bo biedni jesteśmy.
Może tutaj jeszcze zrobić.
Czekaj, bo ja mam jeszcze tutaj wampirów znalazłem.
O! Nie będę pokazywał, gdzie, ile jesteśmy kilometrów.
Dopiero 10 tysięcy. To kurde, robiłem to przez godzinę.
Bum, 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 bum. Ała tirimarum. Awana wana geta. Banana. Bum, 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 bum. Ała tirimarum. Ej, bo tam są jeszcze.
Wiem. No bo tamtych nie mogłem podnieść.
Bum, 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 bum. Ała tirimarum. Awana wana geta.
Tego mogłem podnieść.
Ja nagrywam dalej. Bum, bum, bum.
Co to za armia?
Ale armia wampirów, ale armia wampirów. Ile się dostaje za jednego wampira?
15.
A. Wszystko weź. Nie wypadło nic. Może ile kasy ja miałem. Ja ona, znaczy się Julek chyba cię pogzało. Nie?
Trochę.
Bum, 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 bum.
Kupię jedną blachę i wtedy jeszcze kupię paliwo.
Ała,
Bo potrzeba. Na dachu nic nie siedzi.
No, nie siedzi nic, nie siedzi nic.
Mucha siedzi.
Na dupie.
Kupuję ten.
Ty byś mógł jeszcze jedną blachę kupić.
Ale nie, ja nie kupię.
A nie. Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Bam, bam.
Czekaj, my mamy tutaj wejście. Ale pokaż im wejście. Musisz pokazać im wejście, żeby wiedzieli.
Ale ja nagrywam.
Aha. Dobra, elo. Zapomniał pokazać wejście. Chodź tutaj.
Ale ja dawno już nagrywałam.
Aha. Patrzcie, to jest nasze wejście.
To jest tak dziwne trochę, ale okej. Ale tutaj jest jeszcze dziura i tutaj.
Ej, tutaj jest dziura.